Siemano, witajcie, ja jestem cpotworek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj będziemy grali na myszce, która jest generalnie moim zdaniem, skromnym oczywiście, najgorszą podróbką Gloriousa Model O. Eee, I tak ona wygląda, <laughs> to jest ta myszka, słuchajcie, zaraz wam jeszcze lepiej pokażę. Eee, Tutaj macie pięciu najnowszych subskrybentów, natomiast tutaj macie pięciu najnowszych followków z Instagrama. Jeżeli chcecie się tutaj znaleźć, to po prostu wbijajcie na moje sociale. No i lecimy po sześćdziesiąt koła, więc zostaw suba, mordo, a ja już nie przedłużam i przerzucimy się zaraz na handcamika, ponieważ pokażę wam co i jak z tą myszką. Ok, także w tym momencie macie przyrównanie dwóch myszek. Tutaj mamy moją Bloody Bedless, której używam na co dzień, oraz yy, <laughs> tą fejkową myszkę, która w ogóle no jest... <laughs> To jest taki totalny plastik, widzowie, serio, taki totalny, totalny plastik. E, tak ona się prezentuje i kurczę... E, ogólnie, znaczy inaczej, jak, jakościowo wykonana nie jest wcale, wiecie, tak aż tragicznie pod kątem tego, że spodziewałem się, że to będzie taki totalny plastik. E, co do samych klików, są one dziwne strasznie, co do drag clicka, to raczej ciężki temat w ogóle, choć może i się da? Ty, może, może się dać, zobaczymy, będziemy jeszcze próbowali. E, no i słuchajcie, myślę, że nie ma co, podłączamy tą mychę. <laughs> Generalnie dałem za nią chyba jakoś dwadzieścia złotych, także <laughs> zobaczymy, jak sobie da radę, ile C P S-ów się uda nią wyklikać i przede wszystkim jak gierki na Bedwarsach będą na tej myszce wyglądały. Także nie ma co, leć, widzimy się już na arenie. Bardzo dużym minusem tej myszki jest kabel, ponieważ jest bardzo krótki i ledwo mi starcza od komputera. No jest on naprawdę giga, giga krótki, musicie mi uwierzyć. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ogólnie myszka klika. Co do, C P, co do C P S-ów, słuchajcie, zaraz jeszcze zobaczymy na ręce. Butterfly click w sumie wydaje się być w miarę w porządku na niej, więc sprawdzimy zaraz te metody różne klikania i zobaczymy co i jak, że tak powiem. Okej, zobaczmy sobie przede wszystkim sensor. Czy tutaj coś się klika? Oho. Tu się coś klika, ale chyba to nie zmienia nam C P S-ów. W sensie nie wiem, jak, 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 jak ma być zmiana C P S-ów tutaj zrobiona? W sensie, w sensie Boże, zmiana... Yy, zmiana, kurde. Czekaj, nie mam słowa. Zabrakło mi słowa. Yy, co chciałem powiedzieć? A, i jeżeli chodzi o zmianę D P I, słuchajcie, nie wiem, jak to się zmienia tutaj D P I w tej myszce. Nie było, nie było do niej żadnej instrukcji, więc nie mam pojęcia. Czy to przytrzymaniem? Przytrzymanie w sumie nic nie daje. Każdy klik tak naprawdę zmienia nam kolor na jakiś randomowy, bo to jest bardzo zrandomizowane. Nie wiem, czy to od czego zależy zmiana koloru w tej myszce. Od większego walnięcia wa-, zależy zmiana koloru tak naprawdę, <laughs> więc X D trochę. No zobaczymy, słuchajcie, no jak to będzie śmigało, czy to będzie w ogóle działać i czy to ma rację bytu ta myszka. E, no na pewno nie jest ona porównywalna do tej myszki oryginalnej, tego Gloriousa całego i w ogóle, także no. E, co do C P S-ów, no to mówię, ten butterfly click w miarę, co do drag clicków jakiś, czekajcie, czy to jakoś wyłapie w ogóle?
Drag clicka w ogóle nie wyłapuje. E, może też to dlatego, że ja na przykład może go źle robię jeszcze, natomiast wydaje mi się, że nie aż tak bardzo ciężki scroll, matko jedyna. Scroll jest niesamowicie ciężki, w sensie bardzo trudno się nim przesuwa itemki na przykład. Co do drag clicka, no to ciężko, ciężko mi będzie w ogóle na tej myszce cokolwiek zrobić. No jestem przyzwyczajony do swojej Bloody, ale kurczę, no to będzie na pewno trudny dla mnie odcinek na tej myszce. I możecie napisać, czy byście chcieli kolejny odcinek taki myszkowy. Jeżeli tak, to tysiąc pięćset lajków i będziemy nagrywali kolejny odcinek z jakiejś popierdzielonej myszki. A mam ich kilka przygotowanych, także zaufajcie mi, że naprawdę warto jest tutaj <laughs> łapeczkę zostawić. E, jestem ciekaw, jak to jeszcze wygląda z T N T na tym Coxcrafcie, cały czas zapominam, ale chyba, to, o, tak jak myślałem, na jeden sześć, żeby około wyskakiwać. A oni mają wyra, ej, on nie ma wyra, kurde, to jest dopiero ten ziomal do zniszczenia, dobra, chyba, nie, zdążył wsadzić, kurde, zdążył wsadzić itemki z powrotem. Ej, nie, podświetlenie tej myszki jest niesamowite, bo nie wiesz dlaczego, kiedy ona się świeci. Jeżeli chodzi o, powiedzmy, te sensory na dole, no to, to, to jest, powiem wam szczerze, również plastik. To jest cały plastik, to jest w ogóle cała myszka zrobiona z plastiku, ona nie ma nic innego niż plastik tutaj użyte. Nawet po, po, powiedziałbym, że z metalowych elementów, no to ma tylko w bebechach coś. Plus też to jest to trochę bez sensu zrobione, bo patrzcie, z jednej strony macie niby tą, to ma służyć chyba jako wentylacja czy, co, czy, czy coś generalnie w, w Gloriousie, a tutaj to tak jakby jest trochę dla picu, <laughs> więc śmieszna sprawa. No ale po co można się spodziewać po myszce za dwadzieścia złotych? Słuchajcie, no myślę, że tutaj e, ja też kupując ją nie spodziewałem się jakichś e, fanfarów. Możemy ją kiedyś skonfrontować z innymi myszkami, które posiadam w swojej, powiedzmy to, nazwijmy to kolekcji. O tyle dobrze, że butterfly klikować się tutaj fajnie da, w sensie ten butterfly click nie jest za, nie jest może jakiś super, ale, ale da się, tak? I te, tych C P S-ów jest realnie wie, lekko więcej. Natomiast, yy, kurczę, no nie wiem, czy poleciłbym takową myszkę. Myślę, że jeżeli już chodzi o myszki do grania, to raczej preferowałbym yy, i tak powiedziałbym, że lepiej chyba wydać troszkę na tą myszkę, przynajmniej te, nie wiem, osiem dyszek, żeby mieć jakąś myszkę, bo inaczej to ciężko. Bo jednak wiecie, w grach troszkę ten sprzęt ma znaczenie, bo to się mówi, że wiecie, że, że to nie sprzęt, a technika i w ogóle, w ogóle, nie, takie powiedzenia są, ale... A. No, ale generalnie <laughs> sprzęt również się liczy, <laughs> tym podsumowując, kurczę. Dobra, lecimy, kolejna giera. Jest rzeczy, które jeszcze zaobserwowałem, nie wiem czy widzicie, scroll generalnie jest krzywo, w sensie jest krzywo umocowany, jest bardzo po prawej stronie, nie tak jak po lewej, jak powinien być, nie wiem czy to widać na, na kamerze, ale kurczę, dziwna sprawa strasznie. Nie mógłbym na niej grać na co dzień, dlatego że jest strasznie nie, niewygodna, bo tak jak Bloody jest wyprofilowana tutaj w tym miejscu, tak w tym miejscu myszka strasznie nie, nie jakby moja dłoń nie pasuje do niej ułożeniem, nie? Może też dlatego, że ja po prostu długo gram na jednej myszce, czyli na tej, na tej Bloody swojej, ale kurczę, sam fakt tego, że no nie jest jakoś za mocno dobrze wyprofilowana ta mycha. <laughs> No powiem tak, <laughs> szczerze nie spodziewałem się, jest to moja pierwsza myszka z dziurami w ogóle. I w ogóle, w ogóle, w ogóle.
Coś, coś, wygląda to trochę, jakby nie łapało mi tych wszystkich kliknięć, to, w sensie ta myszka. C P S jakby się zaliczają normalnie, ale jak się budowałem, to miałem takie wrażenie, jakby nie wszystkie bloki były takie pe- pewne, że tak powiem. Kurczę, powiem wam szczerze, ciekawe doświadczenie na pewno. Ja bardzo lubię, mówię, testować różne rzeczy, sprawdzać i w tym przypadku <laughs> ta myszka też jest taki eksperyment trochę. Okej, chłop do mnie przylazł. Dobra, nice. O kurde. No, halo, kliknąłem! Co jest? Od tego miejsca już wyłapuje myszka klik. Dobra, lecimy z chłopaczkiem. No udało się, udało się, na farcie pół H P mi zostało. Bardzo niepewnie się na niej czuję. To na pewno myszka pod drag click nie jest i nie będzie. Ale sam fakt tego scrolla, Boże, to jest najbardziej chyba taki scroll, jaki, jaki używałem kiedykolwiek. Nawet w, tych, w tej myszce najtańszej, którą wam, wam pokazywałem za chyba tam pięć czy siedem złotych, to ona już miała lepszego scrolla, więc kurczę, powiem tak,
Tragedia.
jeżeli chodzi o scrolla w tej myszce, bardzo ciężki i taki kurde niewygodny. Wiecie, że ja scrolluję itemki, bo jestem gigalamusem, więc kurczę, <laughs> wiecie jak jest, scroll jest potrzebny. Łe, chłop se kupił żelazny mieczyk, co z nim jest nie tak? Ja pierdzielę, dobra, lecimy w drugą stronę w takim razie, bo... Kupił, nie, no kupiłem se śnieżkę zamiast tego, nie mogę, no nie mogę. Oho, już słyszałem, że był tutaj użyty, kurde, śnieżek, o, no i dupa. Ej, on też spadł, co jest? Dobra, lecimy, słuchajcie, ostatnią gierkę. A, i wyszedłem, super jestem, o kurde, lecimy dalej. <gasps> Idol X Fuzji. On też pewnie gra na Glorious Model O. <laughs> Dobra, także ciśniemy ostatnia gierka, słuchajcie. Lecimy, mapka Paryż, piękna sprawa. No, no myszka jest uciążliwa, myszka jest zdecydowanie uciążliwa. Czy da się na niej grać, czy nie, no to sami widzicie, w sensie da, grać da się grać. I to jest jakby, kurczę, naprawdę nie wiem, jak, jaka myszka by musiała być słaba, żeby nie dało się na niej grać w bedy. Natomiast, yy, no ten komfort gry jest istotny. Pamiętajcie o tym, że komfort gry jest giga ważny tak, w grach i też między innymi, wiecie, jak gracie po kilka godzin, to raczej na takiej myszce byście się zajechali. Plus byście się tylko denerwowali, że, że kliki są generalnie ciężkie na przykład, że wiecie, dużo siły musicie włożyć, żeby ten przycisk przycisnąć, w sensie, no to nie jest takie, wiecie, kurczę, no w myszkach wyższej jakości, czyli powiedzmy tych droższych myszkach, czyli tych kla- klasę wyżej, czy tam nawet dwie klasy wyżej w tym przypadku, to myszki, kurde, są tak robione, żeby ręka się nie męczyła tak bardzo i żeby te kliki były po prostu proste, tak, że i, i scroll, i wszystko, żeby działało płynnie, wiecie, bardzo, kurczę, smooth i t p. Natomiast no ta myszka działa strasznie.
Topornie.
Może się uda wygrać na niej jakąś giereczkę, byłbym w sumie usatysfakcjonowany, jakby się udało wygrać jakąś gierkę na niej, bo byłoby to potwierdzenie tego, że się da. Ty, biały tam jest, ale jazda. Ty, co on robi? Jak leci, pa, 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 pa. Dobra, patera.
Aha. Nie no, super. Bez kitu, ty opędzlować Serefila i do niego podlecieć? Nie jestem ciekaw, jak fireballe wysoko wy wywalają. A nie, dobrze wywalają, ty, bez kitu, udało się, fajnie, super. Co? Nie, ja nie wiem, jak on musiał, kurde, ale... Dziwne. W sensie nie wiem, nie wiem, jak on do mnie podleciał, w sensie jak on dał radę tak szybko do mnie podlecieć, no ale... Dobra, ale znowu trzeba iść do pomarańczowego, bo biały tam znowu będzie leciał. Trzeba go wyeliminować w takim razie. A nie, bo patrzcie, to też jest chyba... To jest wyspa różowego, gdzie on szedł. A, i pozdro ty. No tak, nie znikowałem się, bo przecież działa to incognito na Coxcraft też to, a się nie znikowałem, o kurde. Zapomniałem to zrobić, wszyscy youtuberzy to robią, ja tego nie zrobiłem. Dlatego może nie wygrywam gierek. Nie, no po prostu jestem słaby, nie oszukujmy się. <laughs> Kurde, no ciągnie mi się ta myszka, nie mogę, kurde, normalnie pociągnąć, zrobić ruchu myszką, bo mi się ciągnie, no. Kabel za krótki, o wiele. <laughs> Idolu, pozdrowisz. Nie no, pozdrawiamy generalnie. Wszystkiego dobrego. O kurde. O, o fuck! Jak, jak mnie przetyrał! Co jest? Ksefys? Jak mnie przetyrał, chłop. Dobra, jeszcze jedno podejście na niego, widzowie. Mamy to, mamy to. O kurde. Ty, może się uda, może się uda, widzowie, może jest blisko. Ajajaj. Czemu ja tak mało biję? Ej, w sensie bardzo, jakby, kurde, nie wiem dlaczego ja tak mało biję H P mu. Przecież, kurde, walę się z nim łeb w łeb, a dostaję dwa razy większe obrażenia niż on. Co jest? O, ty, on tutaj idzie na mnie. Wypierdzielaj, cwaniaku. Ty, on chce zabić idola. Wypierdzielaj, a! No, co jest z tym? Ej, to nie klika chyba. Ej, wydaje mi się, że jak ja butterfly klikuję, to to się coś, kurde, zacina ten klik i mi nie, nie wszystkie hity mi wchodzą. Nie, dobra, nie buduję się tak, bo zaraz dedam. Przecież tutaj ja, ja nie, nie, nawet nie wiem, jak to wyczuć, żeby na tej myszce się dobrze zbudować. A, za, kurna, za wcześnie wyskoczyłem. Ja pierdykam. Nie, najlepsza śmierć na Bedwars, o tak. Także słuchajcie, powiem tak. Jakbym miał, jakbym miał wkrót, pokrótce podsumować moje, e, że tak powiem, kilka tych rozgrywek na Bedwarsach, na tej myszce, jest do dupy. Natomiast, <laughs> no, czego się spodziewamy po najgorszej podróbce Gloriousa? Myślę, że niczego specjalnego nie możemy się spodziewać. Z ciekawych rzeczy jest randomowe podświetlenie, które się w tej myszce pojawia. Po prostu patrzcie, wystarczy, że hitniesz nią o ten i... O, zobacz, widzisz, ona, ona zmienia podświetlenie na...
Każde.
Także <laughs> niesamowite to jest. Kolejną rzeczą to jest... Jezu, jakie to jest, jaki ostry sensor, w sensie bardzo, bardzo jasny sensor. O, ten tutaj właśnie, o zobaczcie. I, i, I co? I cała jest wykonana z plastiku. Plastik nie jest najgorszej jakości, dlatego za to można jedynie też pochwalić. Myszka jest generalnie leciutka, no nie dziwię się, bo no nie ma w sobie nic takiego, co by mogło ważyć cokolwiek. Także słuchajcie, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się w następnych filmach.